Dzień dobry. piąty sierpień, dziewiąta zero osiem. Dojechaliśmy nad Narew, jesteśmy niedaleko miejscowości Strabla. Stąd ruszamy na, po górnym odcinku Narwi. Taką petelkę zrobimy. No i cóż, czego Sebastian spodziewa się po dzisiejszej wycieczce?
Dzika, łosia, kuna, jenota.
Tak, tego się trzymajmy. Gdzie będzie możliwości? Dron. Także cóż, w drogę. Ciekawa trasa, bo przy górnej Narwi. Tu zobaczcie, łabędzie sobie tam z młodymi. A przed nami most na Narwi. Zaraz za mostem skręcamy w prawo. Zatrzymaliśmy się na tym moście nad Narwią, żeby wam pokazać. Zobaczcie, jak, jak mało wody jest na Narwi. A tu już ten górny odcinek jest. Wtedy tam w Waniewie szliwnie, to ten niżej jest Narew, a tutaj zobaczcie, jak jest mało wody. No, bardzo mało. No dobra, lecimy zobaczyć dalej. Ostatki, słuchajcie, jedziemy sobie, a już bocianki spacerują, szykują się do odjazdu, ale niestety musimy wymusić na nich pierwszeństwo. Słuchajcie, <laughs> jedziemy sobie drogą niedaleko Narwi, ale po drodze zobaczcie, co mamy. Jeden grzybek, tutaj jeden grzybek, tam Sebastian szuka następnego, a ja tutaj, proszę bardzo, mam następnego grzyba. Ale wiecie, wyprawa rowerowa, nie grzybowa, więc nie ma nawet do sakw co te grzyby pakować, bo ich nie dowieziemy. Ale w każdym razie są grzyby, warto, kto lubi, na to się. Taki pierwszy przystanek dronowy. Tutaj, gdzie te trzcinki, tam to jest Narew. Z tej pozycji nie widać, ale dron przygotowany. Także zobaczymy, jak Narew wygląda z góry teraz. Tak wygląda Narew przed wsią Kaniuki. Jest niski stan wody. Zaraz w Kaniukach zobaczymy, jaki jest stan. Kiedyś było tak, że tam rower brałem pod pachę i się przeprawiałem na drugą stronę Narwi. Czy w tym roku tak będzie? Zaraz się przekonamy.
Mamy wioskę Kaniuki. No, asfalt. Kaniuki, rzeka Narew. Zobaczcie, jak jest mało wody. O tu, gdzie teraz stoję, to jakiś czas temu płynęła rzeka. I tutaj się przeprawialiśmy wpław. Podejrzewam, że można było przeprawić się. W drodze do Ciełuszek. Znalazłem trochę żółtek, idę w las szukać dalej. Wieś Ciełuszki. Tak jedziemy i myślimy, że chyba niedługo spotka nas deszcz. Ale to zobaczymy. Damy znać. Także przed nami wieś Ciełuszki, a potem Trześcianka. Spotkał nas deszcz. Przygoda, no musimy odczekać. Zatrzymaliśmy się pod jakimś drzewkiem z piorunkami. Bociek na nas z góry patrzy. Czekamy. Z piętnaście minut czekamy, co?
No, będzie, będzie.
Także cały czas na razie pada. Ale podziwiamy tego bociana, bo jemu ten deszcz wcale nie przeszkadza, widać. Tylko patrzy na takich jeleni jak my. Ruszamy. Przestało padać. Teraz lecimy do wsi Trześcianka. Bardzo fajne powietrze odświeżone. Ujechaliśmy może z kilometr od Ciełuszek, no i niestety znowu wpadliśmy w solidny deszcz, także czekamy pod takim drzewkiem sobie, aż to wszystko przejdzie. Mamy nadzieję przynajmniej, że już niedługo wyschniemy. Pozdrawiam. Sebastian, pytanie od internautów. Jak udało Ci się przeżyć ten deszcz? Jakieś wrażenia?
A padało?
Jak, czemu taką suchą bluzkę masz? Strasznie. Także słuchajcie, pomału przestaje, pomału przestaje padać, więc kierunek Trześcianka.
Fajna przygoda, polecam.
Wieś Puchły.
Jesteśmy przed wsią Trześcianka, ale chciałem pokazać, zobaczcie, olbrzymie pole słoneczników. Patrz, Sebastian, jaka ogromna połać.
No.
One pięknie by wyglądały w słońcu,
Albo jakbyś przeleciał.
ale to też na tym odcinku między Ciełuszkami a Trześcianką nieźle nas zmoczyło. Złapał nas spory deszcz, ale jakoś udało się pod tymi drzewami schronić, chociaż to jest bardzo niebezpieczne, ale naprawdę nie było gdzie się schronić. Trześcianka. Trzeba chyba szukać jakiegoś miejsca. Zaraz znów będzie deszcz padał. Grzmi. Także tu są na pewno jakieś budki, w którymi się schowamy. I tak jak widać na za- załączonym obrazku, nam się świetnie powodzi. Jesteśmy schronieni. A tu <laughs> na zewnątrz jak Sebastian.
Coś pięknego.
<laughs> Także cieszymy się, że mamy wspaniały daszek i nie, <laughs> i nie pada w Trześciance.
Trześcianka.
Także w oczekiwaniu na lepsze. Jechaliśmy z Trześcianki. Nie było jak nawet pokazać tej wsi z bliska, bo cały czas padało. Także cieszymy się, że już nie pada i lecimy teraz dalej na most w Ancutach. Jesteśmy niedaleko wsi Ancuty i mijamy takie no, dosyć duże te powiedział te pole słoneczników. Jedno z większych, jakie widziałem do tej pory. Można powiedzieć, że kłaniają się do nas. Dojeżdżamy do nowego mostu w Ancutach nad Narwią. Tu kiedyś tego mostu nie było i większość przepraw szła przez wioskę Narew, ona gdzieś tam jest, a ja się przeprawiałem zawsze tam, widać taką kładkę drewnianą z daleka. O, to jest ta kładka, to się tam właśnie przeprawiało. Widok na Narew.
Mamy Narew. Tutaj robią ciągniki. Jakiś właściwie osprzęt do ciągników. No cóż, deszcz nas sponiewiera trochę dzisiaj, ale fajna przygoda była. Mam nadzieję, że już więcej tego deszczu nie będzie. Przed nami jeszcze dwadzieścia kilometrów do wieś Kaczały. Jechaliśmy do wsi Janowo. Taki przystanek robimy lekki. Fajnie nam się udało właściwie od deszczu uciec. Nie spotkał nas deszcz od miejscowości Trześcianka. No i co? Tam jest Narew. trzysta metrów. To u mnie piknęło jak coś. Także lecę dronem, zobaczymy, jak wygląda Narew w tej okolicy. Wieś Ploski. Jeszcze dwa kilometry i koniec dzisiejszej deszczowej przygody. Czas na podsumowanie. Zbliżamy się do samochodu. Przejechaliśmy około czterdziestu siedmiu kilometrów. Co można powiedzieć? No, deszczowo dzisiaj było, ale i widokowo, bo i piękne pola słoneczników, Narew, chociaż jest bardzo płytka na tym odcinku. Jest trochę grzybów w lesie, także można ewentualnie na grzyby przyjechać. Co Sebastian byś powiedział na ten temat jeszcze?
Polecam otworzyć paczkę chipsów, polać kole do szklanki i usiąść przed telewizją, a nie się szwendać po polach.
To takie <laughs> przemyślenie dlatego, że po dzisiejszym deszczu, tak?
Tak.
Tak, ale taka przygoda też jest potrzebna, także cóż, trzymajcie się na razie, cześć.